Hejka wszystkim, witam was, witam was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj do was, dzisiaj do was przychodzę z filmem, na który strasznie długo czekałam, naprawdę strasznie długo czekałam, aż go nagram, bo chciałam jeszcze tam poczekać, trochę tu, trochę tam, jeszcze chwilkę, ale w końcu przyszedł czas na ten film, ponieważ nie mam pojęcia, co wam innego nagrać, czyli jest to film ekranizacja versus książki, co jest lepsze. I e, tutaj tych książek się u mnie trochę znalazło, jest ich chyba osiem. E, powiem tak od razu, to nie są wszystkie ekranizacje, jakoś, jakieś nie wiadomo jak wszystkie, a wiadomo, ja też mogę mieć parę książek, e, które, e, które ekranizacje albo będą dopiero za rok lub za parę miesięcy, albo e, są ekranizacje, ale ja ich jeszcze nie oglądałam, więc tutaj mi się zdaje, że tych części może być parę, chociaż mogą być naprawdę w bardzo, ale to bardzo różnych odległościach od siebie. W ogóle jeszcze zanim to, w marcu wychodzi Daisy Jones and the Six serial. Jej, ja się tak nie mogę z tego doczekać i przepraszam was bardzo, jeśli znowu wyglądam taką nie ten teges, ale znowu jestem cho- znaczy nadal jestem chora i właśnie w tym momencie moja klasa ma lekcję, ja siedzę i nagrywam dla was film, więc... I co? Już bez zbędnego przedłużania, bo ten wstęp jest naprawdę, ale to naprawdę bardzo długi. Zaczynajmy. Dobrze. Pierwszą książką, która została przetworzona na serial akurat, e, serial na Netflixie, jest to pam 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 Heartstopper. Tutaj wam się wklei ogólnie Heartstopper. Heartstopper jest to komiks młodzieżowy, który chyba mnóstwo, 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 mnóstwo z was zna. Z was zna, bo y, no to jest Heartstopper i on jest teraz bardzo popularny, popularny. I jak sam komiks ja bardzo lubię, to jakoś serial mi jakoś nie przypadł do gustu, szczególnie jakby ten, ten Charlie mi się nie, spo-, nie podoba jako aktor e, grający Char- Charliego, <laughs> ponieważ no jakby tutaj aku-, akurat są bardzo mieszane opinie na jego temat i ja jestem tą osobą, która nie przepada akurat za e, jego ekranizacją, znaczy za jego postacią, e, w tym sensie, że no moim zdaniem on nie pasuje do tej roli i ogólnie jakoś tak ten serial jest trochę taki strasznie, strasznie e, pozmieniany. Nie wiem, on e, ma tylko parę scen takich, przynajmniej nie, nie wiem, ja oglądałam z dwa, trzy odcinki i to chyba nie dla mnie. Ja oglądałam, nie wiem, no coś tam mi się właśnie, właśnie mi się coś tam zdarzyło oglądnąć, ale on jest strasznie taki trochę, strasznie pozmieniany, yy, zdaje mi się, niż komiks, więc to dla mnie mega słabo, więc tutaj na pewno, ale to na pewno wygrywa yy, komiks, bo on jest dla mnie ogólnie taki przyjemny, fajny i tak dalej, a serial coś, coś w nim nie gra. Dobrze, e, kolejna książka, e, też z Netflixa. Tutaj ja wam pokażę naj-, e, od razu najpierw, e, tutaj Są dwa filmy z tej samej serii i chciałabym tutaj przedstawić jako pierwszy, pierwszy tom Enola Holmes, który bardzo was, wielu was zna. Zdaje mi się, że akurat tutaj bardziej znany jest e, film, ponieważ gra w nim Millie i ogólnie więcej osób go zna, a o książce już tak trochę mniej słychać. I powiem tak, e, film sam sobie jest świetny, ale jeśli chodzi o fabułę taką, jaka powinna być w książce, to jest fatalny. Bardzo was, bardzo was przepra... Ba, ba, co jest ze mną? Bardzo was przepraszam, że to wam mówię, ale po prostu ta, to, co się dzieje w filmie, a to, co się dzieje w książce, to są całkowicie dwie inne rzeczy. Oni tutaj w tym filmie tyle pozmieniali. Przecież w książce Enola ma czternaście lat, jak ucieka, a w filmie ma szesnaście. Przecież w książce ten mały Markiz, on ma dwanaście lat, a nie jest starszy od Enoli. Yy, to jest okropne i w ogóle jeszcze te wszystkie sploty wydarzeń, jak ona poznała Markiza, w książce jest całkowicie inaczej niż w filmie i to jest naprawdę jakby tutaj akurat nawet Tola z kanału Zaksiążkowane mówiła, że ona oglądała, nawet chyba nie dokończyła tego filmu, bo jest strasznie zmieniony i naprawdę jest strasznie zmieniony, ja nie ukrywam, on bardzo jest zmieniony i to mi się strasznie nie podoba, bo oni powinni stworzyć coś podobnego do książki, a nie całkowicie innego, więc tutaj naprawdę straszne zawiedzenie, ale jeśli... Teraz, żeby, żeby nie było, ja oceniam po prostu ten serial, ten film, oceniam go na podstawie, jaki powinien być y, dla książki, a nie jaki, jaki nie powinien być dla książki, ale jako że najpierw powstała książka, a potem film, to zdaje mi się, że film jest okropny. Tutaj y, kolejna, y, drugi tom, Enola Holmes, sprawa, rewo- sprawa leworęcznej lady. Jak w książce. Jak w książce jest to mój ulubiony tom, ulubiony tom, naprawdę ja go wielbię, uwielbiam, świetny był. To jeśli chodzi, jak bardzo podobny jest film, to ja bym filmowi przez to dała jedną gwiazdkę. Naprawdę, jakby film sam w sobie, żeby miał tam sobie żyć, żeby nie był oparty na książce, to jest świetny. Ale jeśli ma być oparty na książce, to Tradeg... Tra... Tragedia, masakra, nazwijcie sobie jak to chcecie, po prostu. Tam nie ma nic związanego z drugim tomem, nic. Nic. Jakby... No, come on. Drugi tom był świetny. Świetny był w książce, a film moim zdaniem to wszystko... Jakby to wszystko, co się dzieje w książce, to film, to po prostu produkcja filmowa po prostu wywaliła. Wywaliła, a kysz leć sobie tam gdzieś. Po prostu to nie jest to, co jest w książce. Przepraszam was, rozkręciłam się, ale naprawdę to nie jest to, co jest w książce. Nie wiem. Książka, jakby nawet, nawet nie dali tego Sprawa Leworęcznej Lady, tylko dali Enola Holmes dwa. Wiecie co? To już szkoda gadać, bo po prostu... <sighs> Powiem tak. Jeśli oczekujecie, że film będzie podobny do książki, to ja wam radzę nie oglądać naprawdę, bo masakra. Dobrze, kolejna książka i tutaj już nie będziemy tak się rozburzać emocjonalnie, <coughs> jak było przy Enoli. Jest to Ania z Zielonego Wzgórza. Ona ma strasznie dużo e, filmów. Na pewno powiem tak. Opowiedzmy sobie może akurat o serialu, ponieważ serial oglądałam cały, jeszcze przed przeczytaniem książki. Powiem tak. Serial jest bardzo piękny, jest pięknie stworzony, naprawdę jakby... Ania jest świetna, ale mimo wszystko jakby to wszystko trochę się kręci wokół fabuły i wiadomo, trochę się kręci, trochę oddala od fa- fabuły, ale wszystko jest w serialu trochę jest bardziej takie, bardziej takie dramatyczne. <laughs> Bardziej jest dramatyczne, bo jak możecie wiedzieć po paru pierwszych odcinkach ja oglądałam jakby wszystkie se- sezony, więc jestem taką pro fanką Ani. I jak sami dobrze wiecie, przecież ja książkę oceniłam pięć na pięć gwiazdek, bo była cudowna, kochana, fenomenalna, cudowna była. To serial, powiem wam, że też nie był taki zły, ale jeśli chyba chodzi o coś bardziej podobnego fabularnie, to chyba mi się bardziej podobał, jeśli chodzi właśnie o, jak już mówiłam, coś bardziej podobnego fabularnie, to wydaje mi się, że lepszy będzie ten starszy film, ponieważ on ma więcej chyba w sobie podobnych rzeczy. Jakby, może tak, <laughs> żeby nikogo tutaj nie obrazić. Film, jeśli chodzi o fabułę książki, ale serial, jeśli chodzi o postaci, o wszystkie wątki i tak dalej, to tutaj serial wygrywa. I zdaje mi się, że nic ogólnie z Ani nie jest takiego złego, a teraz wiecie, teraz w ogóle, jeszcze jak na TikToku widzę, teraz wiecie, to e, ten, czekajcie, Poeta, rycerz i królowa, ta muzyczka do Ani i ta Ania, która jest poetą, po prostu miód na moje serce, naprawdę. Ale zdaje mi się, że serial, film i książka są bardzo podobne, tylko serial jest troszeczkę trochę oddalony od fabuły, ale mimo wszystko jednak troszeczkę się trzyma kupy, nie to co w Enoli Holmes. Więc e, serial jest bardzo, ale to bardzo dobry i dajcie mi koniecznie znać, jeśli oglądaliście cały serial Ania nie Anna, bo będziecie w moim sercu, jeśli go jeszcze lubicie. E, kolejna... Ach. Miód na moje serce normalnie. Trzy kroki od siebie. Tutaj muszę powiedzieć tak, że film jest tak samo dobry jak książka. Film jest tak samo dobry jak książka. Ja film oglądałam trzy lub dwa razy i na tej samej scenie zawsze się... Ja, ja płaczę, ja płaczę po prostu zawsze na tej samej scenie w filmie, więc film i książka są tak samo dobre. Film tak mnie rozemocjonowuje. O, jak dobrze powiedziałam, tak szybko, dobra. Ale jeszcze w paru momentach, ostatnio jak oglądałam ten film, nie wiem, ja miałam jakiś taki dzień wrażliwca normalnie. Ja miałam dwa razy łzy w oczach, a raz to się rozryczałam już na koniec. Naprawdę film i książka zdaje mi się, że są tak samo dobre. W filmie, w filmie nie ma żadnej rzeczy, która jest od, inna od książki. Tylko tam faktycznie trzeba mimo wszystko przyznać, że yy, no jednak yy, film jest, znaczy w filmie wygląda tak, że wiecie, Will jest bardziej taki suchy i tak dalej, i tak dalej, a w książce, bo my znamy te jego przemyślenia, czekajcie, akurat nie tutaj, o, my znamy jego przemyślenia, wszystkie myśli i tak dalej, to, to trochę widać, że Will jest bardziej, no, innym chłopcem, <laughs> ale no, film jest cudowny, film jest świetny. Jeśli czytaliście książkę, to film wam tak okropnie polecam. Normalnie film to jest mi... moje oczko w głowie. To trzy kroki od siebie, film i książka chyba zostały najlepiej stworzone, jeśli chodzi o film, ze wszystkich tutaj, które będą pokazane. Jakby, że są najbardziej do siebie podobne i wszystko, to chyba naprawdę to wygrywa. Kolejną książką jest yy, Koralina. Mm. Yy, Koralina wiele z Was na pewno zna, ponieważ Koralina e, film jest bardzo dobrze znany jako animacja poklatkowa i powiem akurat tutaj tak, że film akurat jest chyba o wiele lepszy od książki, bo ta animacja poklatkowa, ona jest taka świetna, ona jest naprawdę, ona jest fenomenalna po prostu. Nawet moja klasa tak uważa, bo ja pamiętam, jak my oglądaliśmy tą Koralinę i jak skończyliśmy, to normalnie cała klasa biła brawo. I Ona na to zasługuje, bo naprawdę Koralina film jest tak świetny, ona jest takim dreszczykiem emocji po prostu, jakby naprawdę. Jest tam taka jedna scena, nie będę wam oczywiście mówić, ale po której nawet moja siostra się wystraszyła, a no po prostu. Yy, świetne, świetne, świetne. O książce, czy bym tak już powiedziała? No nie. Znaczy, książka wiadomo, ma już trochę, ma troszeczkę tego wszystkiego, ale przede wszystkim jest mega krótka. Yy, po drugie, no ogólnie książka to chyba nie to samo co film, ona nie potrafi wyrazić takich uczuć akurat co ten film tutaj. Zdaje mi się, że po prostu, znaczy wiadomo, że w filmie zostało parę, parę rzeczy takich dorzuconych, żeby Koralina chyba nie wyglądała na tak za mocną, to dali jej tego przyjaciela Wybie'ego. To chyba wiem, z takich ogólnie ciekawostek gdzieś tam wyczytałam. To chyba to właśnie wiem, ale tak to książka jest całkiem dobra, ale film na pewno o wiele, o wiele, o wiele lepszy, jakby w ogóle, że oni dali ro- ra- radę zrobić tak niesamowitą animację poklatkową, to normalnie szacun. Kolejna książka, Wszyscy mówią na mnie Max, czyli e, historia głównej bohaterki Max, Max, cały jakby drugi sezon jest opisany z jej punktu widzenia. Mm, bardzo dobra, szczerze, bardzo dobre. Mamy tutaj parę takich rzeczy, które jakby, że w serialu, powiedzmy, tak tutaj, tak tutaj powiem dokładniej, taki, to będzie taki mini spoiler, znaczy nie wiem dokładnie, tutaj macie drugi sezon cały Stranger Things, ale w drugim sezonie to jest coś tam, że Max ma w jednym momencie deskę zepsutą i mamy takie, aha, okej, pewnie Billy coś tam zrobił z tą deską, ale w książce na przykład mamy dokładniej to opisane, co się tam stało i tak dalej, jakby w książce jest y, o wiele dokładniej, no ale wiadomo, bo to jest z perspektywy Max, no to co mieliśmy? Przecież cały drugi sezon ze Stranger Things nie jest y, z perspektywy Max i w ogóle takie właśnie P S, bo ja na wakacjach z moim dziadkiem zawsze wieczorami ogląda, e, oglądaliśmy cały pierwszy sezon Stranger Things i od wczoraj wieczorem znowu wróciliśmy do oglądania i jesteśmy na drugim sezonie, jakby już chyba w połowie, bo ja wczoraj wieczorem chyba poszłam się kąpać gdzieś koło dziesiątej, a mój dziadek jeszcze doglądał. Chyba, prawie chyba skończył już cały drugi sezon, więc dziadku, ściskam cię ogromnie, bo kocham z tobą oglądać Stranger Things. To jest naj, naj, najcudowniejsza rzecz, jaka mogła mnie spotkać. Ale dobrze, już wracając. Zdaje mi się, że tutaj obydwie, obydwa serie, <coughs> obydwa są dobre, ale zdaje mi się, że mimo wszystko jednak książka jest troszeczkę lepsza, bo ona mi troszeczkę udobruchuje. Tak się mówi? Chyba tak. Trochę mi udobruchu, udobruchuje ten drugi sezon, bo jednak drugi sezon jest najmniej ulubionych z moich wszystkich. A że Max jest moją ulubioną postacią, to trochę ona dzięki książce mi trochę sprawia większą radochę z tego drugiego sezonu.
Ale tak, tutaj akurat chyba wygrywa książka. I dobrze, przechodzimy już do ostatniej książki. Do ostatniego filmu, do ostatnich filmów, który każdy z was, oho, kto by o tym nie słyszał, nie wiem. Nawet Kościół tego nie lubi. Ale to jest, wiecie, jak ja już to powiedziałam, to chyba każdy już wie, o co mi chodzi. Harry Potter. Harry Potter, Harry Potter. Co mogę powiedzieć? Tutaj yy, zdaje mi się, że mimo wszystko film jest lepszy, bo, znaczy, kurczę, tutaj tak ciężko ocenić, bo jeśli by mieli mimo wszystko wszystkie rzeczy pokazywać z Harry'ego Pottera, które się dzieją w książce, które są w filmie, to te filmy byłyby trzy razy dłuższe, ja nie żartuję. Ale zdaje mi się, że jednak w książce, w filmie pokazują bardzo, yy, bardzo przyjemniej te rzeczy i to się tak nie ciągnie czasami jak w książce, chociaż jedna rzecz w filmie, w filmie, która mnie udusi. Przecież w, przecież w Czarze Ognia Hermiona miała na tym balu, ona przecież miała tam niebieską sukienkę, a w filmie dali jej różową. To, to jest akurat niesprawiedliwe, ale mimo wszystko zdaje mi się, że świat i wszystko... Znaczy wiadomo, Harry Potter jako książka też jest bardzo, ale to bardzo dobra, ale zdaje mi się, że mimo wszystko e, film jest o wiele lepszy. Dobrze, moi drodzy, i tym pozytywnym akcentem przeszliśmy do końca. E, tutaj chciałabym jeszcze szybko powiedzieć, jakie możecie dostać e, ode mnie w drugiej części, jakie mogą być książki, które wam pokażę. Na pewno może być to tak: Daisy Jones and the Six, Dotknij mnie, bo y, podobno będzie wychodzić ekranizacja, podobno chyba będzie serial. Może będziecie dosta- dostaniecie ode mnie Tego lata stałam się piękna, może Gwiazdy naszych wina, Gdzie śpiewają raki. O kurczę, trochę tego jest. E, Okrutny Książę, bo nagrywają, chyba będzie w dwa tysiące dwudziestym czwartym chyba wyjdzie ekranizacja. Co wy możecie jeszcze ode mnie dostać? Akademia Dobra i Zła. Robel Robin, jeśli przeczytam, chociaż szczerze na to się nie zapowiada. Eee... O i właśnie, w ogóle wiedzieliście, że będzie e, Święto Ognia? Będzie serial, bo... E, znaczy nie, chyba będzie film, bo na wywiadzie zaksiążkowanych, który oczywiście stokrotnie uścisk... E, kocham i ściskam, e, mówiła pani, że możliwe, że będzie właśnie Święto Ognia. Czy więcej jakichś ekranizacji? O i właśnie, może dostaniecie I nie było już nikogo, bo nie oglądałam tego. I It Ends With Us, <laughs> o, jak ja się rozgadałam. It Ends With Us, bo niedawno dostaliśmy pokazanie aktorów, którzy moim zdaniem są mega słabi jak na książkę, bo Lily w filmie będzie blondynką, a nie ruda. Ale to jest jakaś masakra. Dobra, ja kończę, bo się szczerze bardzo rozgadałam. I co? Ja mam nadzieję, że ten film wam się podobał i że moje nienawiści i miłości wam trochę dały humorku w dzisiejszy dzień. I co? Ja się z wami żegnam. E, miłego dnia w szkole wszystkim i co? Ja wam życzę miłego dnia bądź nocy. Trzymajcie się. Cześć!